Ej, ps. Masz może coś z fizyki?
A czego potrzebujesz?
Tego zadania z gwiazdką i pracę domową z ruchu jednostajnego.
To z gwiazdką będzie, ale na to domowe to sobie jeszcze poczekasz.
Ile?
No, tak jedną przerwę.
Kurczę, to tak na styk będzie. A jakbym podwójnie zapłacił, dorzucę jeszcze gumę balonową.
Kurde. Zobaczę, co da się zrobić.
Jazda, szybciej! Pisz wyraźniej. Do religii ma być wszystko zrobione, zrozumiano? Inaczej nie dostaniecie lunchu.
Kasiu, kochana, znalazłoby się coś z fizyki z jednostajnego, tak w miarę jak najszybciej?
Jasne, oczywiście.
Super, jesteś cudowna.
A jak się nie znajdzie, to będziemy musieli poszukać nowego pracownika. A tego byśmy nie chcieli, prawda, Julia? Pra- prawda. Grzeczna.
Będzie niedługo, także luźno.
Nice. Dziękuję bardzo. Tak swoją drogą to fajnie, że to tak ogarniacie. Wcześniej tego w szkole nie było, to słabo było. A wy to tak sami robicie, czy?
Powiedzmy, że mamy od tego odpowiednią siłę roboczą. Ale spokojnie, wszystko jest robione na miejscu, lokalnie, na ekologicznym papierze.
No i to się ceni. Do widzenia.
Bywaj.
No to teraz może poprosimy do tablicy. Hmm. A może ktoś na ochotnika? Chociaż wątpię. No to weźmiemy jak zwykle z listy.
To może ja, bardzo chętnie.
Przemek? Zapraszam, bohaterze. A ty co tak koślawo idziesz?
A, bo mam takie natręctwo, że nie potrafię tak prosto chodzić w ogóle.
Zapraszam. To proszę, powiedz, jaki jest wynik.
Nie mam pojęcia.
Jak zwykle, pała, siadaj.
Dobra, tak jak ćwiczyliśmy, tym razem po prostu musi się udać. Teraz!
Zapraszam. Zapraszam do szkoły. Szybciutko na lekcję. Raz, dwa, trzy. Nie chcę was tutaj więcej widzieć.
Jestem.
A tobie to nie jest tak źle, że na nich donosisz, przecież to twoi przyjaciele.
To moi przyjaciele pani Basiu. Moimi jedynymi przyjaciółmi są Kazimierz, Władysław i Zbigniew. A to to jakieś tam płotki w świecie takich rekinów jak ja, pani Basiu. Do następnego.
Do następnego. Ale to zepsute pokolenie. Ja nigdy na nikogo nie donosiłam, no w sensie dla pieniędzy. My to robiliśmy z pasji. Ha.
Cześć wszystkim. Dzięki wielkie, że przyszliście tutaj dzisiaj, żeby się ze mną spotkać, no i poświęciliście dużą część swojej przerwy. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego was tutaj zaprosiłam. Otóż mam dla was mega super ofertę. Jest bardzo prosta. Wystarczy, że dacie komuś jedną książkę, a w zamian uzyskacie ich trzydzieści sześć. Serio? To nie jest żaden żart. trzydzieści sześć w zamian. To jest bardzo proste. Wystarczy, że jednej osobie wyślecie jedną książkę i zaprosicie sześciu swoich innych znajomych do zabawy, żeby zrobili dokładnie to samo. Rekrutowani przez was wysyłają książkę do tej osoby, która was zaprosiła, a zaproszeni przez waszych zaproszonych wysyłają książki do was i dzięki temu macie ich trzydzieści sześć. Za nic. To co? Kto chętny?
Za nic! No nie, przesuń się.
Ale chwila. Przy dziesiątej rekrutacji trzeba by było zebrać dziesięć milionów siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć osób. To, to brzmi trochę jak pira...
Cicho, za darmo, za darmo, for free.
<laughs> Coś mi się pomyliło.
No właśnie, Julia, matematyka jest bardzo ciężka, prawda? To co, Julia? Zapisujesz się?
<laughs> Tak, tak, oczywiście. E, wszystkim polecam. To, to musi się udać. Boże, ja wcześniej na coś takiego nie wpadłam. Kurde. Tylko że wiesz, że oni prędzej czy później się połapią, nie?
Spokojnie, do tego czasu już dawno będziemy na feriach zimowych. Luzik. Imieniem i nazwiskiem!
Co jest? Ożeż cholera. Kto to tutaj powiesił? Co za śmieszek?
A, wie pani co, to taki gówniarz z pierwszej klasy biegł i powiesił. Taki jajcarz niby. Widziałem.
Dziękuję, już ja się z nimi policzę.
Bardzo dobrze.
Ty, a nie jest ci głupio, że wkręcasz pierwszaków?
Pierwszaków? Byku, no co ty? Po pierwsze ich nie lubię, bo nie mają hajsu i nie kupują u mnie. A po drugie, jak ta baba na nich nakrzyczy, chłopie, jak ja tu będę miał ruch.
Wow, przekminiony.
Nawet bardziej niż ci się wydaje.
Ej, a to schronisko ma jakiegoś fejsa czy coś? To bym ogarnął karmę.
Tylko wiesz, to prowadzi taka starsza pani i ona totalnie nie ogarnia Facebooka, nawet Windowsa. Bóg zapłać.
Aha, to jakich znalazłeś w ogóle?
A wiesz, bo mój kuzyn po prostu e, współtworzy, prowadzi.
Kuzyn, mówiłeś przed chwilą, że starsza pani to prowadzi.
No tak, no bo <laughs> wiesz, stary, no to jest jego babcia przecież. Tylko że no ona nie może wszystkiego robić, więc on też jakby jest trochę super.
Patrzę sobie na wykaz wszystkich schronisk w Polsce i nie ma tego schroniska, o którym mówisz.
To jest nowe, to jest nowe, więc być może nawet jeszcze tego nie wpisali. Wiesz, jak to jest teraz z administracją.
Biurokracja. Ty, ale na tym zdjęciu jakieś takie dziwne znaki są. Jakby, jakby znak wodny? Jakby ze stoka internetowego?
Kompletnie nie to. Po prostu ja sam to drukuję, a niestety wiesz, no ja mam starą drukarkę, więc wychodzi jak wychodzi, no ale wszystko na mój koszt. Jak pomagamy, to pomagamy.
Yy, przepraszam, a można bezpośrednio przelewem?
Oczywiście, że tak. Na każdym plakacie jest numer telefonu, pod który można wysyłać przelewy.
Okej. No to już właśnie poszło.
<laughs> Słuchajcie, no obowiązki mnie ścigają, także dziękuję wam bardzo za pomoc. Trzymajcie się. Razem pomożemy. Zrobimy.
Liczy się każda złotówka.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam w naszym sklepie. Jak mogę pomóc?
Ja, y, interesuje mnie zeszyt do języka polskiego.
Mm, naturalnie. Jaki format?
A pięć.
Doskonały wybór. Miękka okładka czy twarda?
Y, miękka.
Okej. Oto najnowszy krzyk mody, jeśli chodzi o wzory. Gładziutki, papież Franciszek oraz ekipa.
Y, może pan powie mi coś więcej o nich?
Naturalnie. Weźmy chociażby ten. Przepiękna kursywa i bardzo bogate kolory notatek zachwycą nie tylko pani nauczyciela, ale napełnią dumą serca również pani rodziców, jeśli ci zdecydują się zajrzeć do tego zeszytu. Dodatkowo ten zeszyt zawiera autorskie wypracowanie na temat oświecenia włoskiego.
Okej, a ten?
Franciszek, istny rarytas. Proszę sobie wyobrazić, że w środku jest taka czcionka, która ma sprawiać wrażenie, jakby podczas robienia notatek miała pani pewne wahania nastrojów. Dodatkowo wszystko jest skrupulatnie zapełnione kleksami, aby imitować pisanie piórem, a dodatkowe dwie kartki na końcu to elegancki sposób na podkreślenie dużej ilości notatek, które lubi pani wykonywać.
Okej. Y, marginesy?
Oczywiście, że pełne kolorowych fiszek i wzorów.
Dobra, biorę. Y,
Naprawdę? Doskonale. Czy zapakować w papier ekologiczny?
a nie, nie trzeba, to na zebranie, a zebranie za chwilkę.
Ma pani dzisiaj dobry dzień. Franciszek jest w promocji.
Super. Dziękuję bardzo.
Powodzenia na zebraniu i zapraszamy o dowolnej porze do naszego sklepu.
Przyda się, dziękuję.